Cześć siemanko, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale z gry pod tytułem Granny. Granny jest grą, którą już nieraz postanowiłem przejść, ale Granny umiała mnie zabić, nawet na poziomie prostym. Easy. Dzisiaj będzie tak na odwrót. Ja ją zabiję, my postaramy się przejść. Także zostawcie lajka oraz suba, a wy nie zwracajcie uwagi, uwagi na te echo. Oczywiście w kiblu musimy znaleźć karki. I tej książki, które powinno być na tym poziomie, co chcę. Także widzimy się, jak już będzie w kiblu karki. A ja wam opowiem, czemu tam powinien być. Okej, jeśli w kiblu będziemy mieli klucz do samochodu, to jest bardzo duża, piękna rzecz, jeśli chcemy uciec samochodem lub drzwiami. Na poziomie easy to jest akurat bardzo dobra informacja, dlatego że, że wejdziemy do pająka. Dobra. Wejdziemy do pająka. Wejdziemy u Granny, będziemy się bawić. Ja, ja mam taktykę, wszystko pamiętam, gdzie wszystko jest. Także wiem, gdzie iść, tak iść, wiem, co wziąć, wiem, co zrobić. Także, a Granny ćwiczyłem pięć dni, by przejść ją. Chwilowa cisza. Cisza przed burzą na zwalenie trzej, jednej rzeczy. Nie musimy iść do tego dolnego tam miejsca. Wiecie, o którym mi chodzi, gdzie jest ta mrożonka. Pułapka. Pułapka, wiecie jaka taka, co mrozi, nie? Chyba powinniście już wiedzieć. Jeszcze raz przepraszam za echo, ale nie... Ale byście nie chcieli mieć z wiatrem. Wolicie bardziej bez wiatru, bo mnie lepiej słychać. I na, na streamie bez żadnych cięć przeszłem to w dwadzieścia dwie minuty. Jeszcze dodając ten preset, gdzie jest w kiblu ta. Także dobry to wynik jest. Były trzy śmierci, ale ja już tak to wyćwiczyłem, że umiem bez śmierci to przejść. Jeśli będzie jakaś śmierć, to na mnie nie zwalajcie. Proszę, nie zwalajcie. Drzwiami uciekamy z miśkiem. <clears throat> Jeszcze wam dałem, że uciekamy miśkiem, by było trudniej. Bo na easy to i tak już jest za prosto. Może jak przejdziemy, to pójdziemy na Granny dwa albo na normal. Najpierw Granny dwa, później normal.
Na dole mamy skrzynię, skrzynię, książkę, której potrzebujemy, by wejść do pająka. Później pójdziemy po melona, co jest w kuchni, a w, a w melonie będzie master key. To już będzie po połowie. To już będzie po połowie całej rozgrywki, nie? Także idziemy na dół. Pu, pu. Jest! Jest pomidor... Pomidorowa. Melon. Owoc. Duży. Bardzo duży. Bardzo duży owoc. Taki, co mi się nie mieści w... Dziękuję. Bardzo ci dziękuję. Dobra, idziemy po ten walw, taki co był w saunie. Idziemy po śrubokręt, bo, bo tam na dole jest młotek. Jedna z ważniejszych rzeczy, co, co musimy uciec. Bo bez tego inaczej nie możemy przejść. Za chwilę... Nie chodzi tylko po to, by iść po miśka, ale jakbyście widzieli, mogłem, zostawiłem tam szczypce. Bo tam trzeba obciąć, bo tam jest y, zębatka czerwona. U pająka jest zębatka taka zardzewiała. To jeszcze tylko na dół. Gra nie jest prosta na easy. Przekonamy się, jak będę grać na hardzie. Bardzo duży melon. Pewnie i tak słychać wiatr. I do pająka już idziemy. Wszystko cacy. Pewnie nagrywałem, że jest nowy update i dodali pająka. Wątpię, że nie dodałem. Teraz zapytacie, czemu ja nie wziąłem śrubokręta? Bo tu skręcamy, mamy młotek. Młotek odkładamy. Tylko żeby nas nie zaskoczyła. Zapytacie, w jaki spo- sposób nas nie zaskoczy. Według mnie to oszustwo, że ja nie mam kontroli nad czym, gdzie jest. Bo wychodzimy i na przykład stoi obok nas. To także powinno być nie fair.
Teraz otworzyłem. Teraz jak wrócę się, to ona będzie stać obok. Będę musiał czekać. Teraz idę po śrubokręt. Gdy będzie tam spróchnie... spróchniały. Granny stała, bo ją uśpiłem jeszcze raz. I patrzcie. I ona tu stała. Gdybym wyszedł, to bym nie żył. Zostawiamy sobie tam. Trafiłem w pułapkę. To akurat plus. Jak wiatr wszystko się ruszyło. I patrzcie, teraz to bym nie żył. Teraz gdybym bardziej się wychylił, to bym nie żył. Mam nadzieję, że rozumiecie, o co mi teraz chodzi z tym oszustwem. Że powinienem mieć taką jakby małą kontrolę, gdzie ona jest, bo jak nie mam, to dla speedrunowców bez żadnej śmierci jest to i niemożliwe. Ja nie wytrzymam, trzeba się cofnąć. Ja z nią nie wytrzymam. Ten walw był potrzebny, bo tam otworzyć te kraty, bo tam... Gdyby może bym nie wiedział. I już mamy spokój z tą pająkiem. Z tym pająkiem mamy spokój już. Ale z babcią nie! Gdybym chciał uspić tego pająka, to bym nie mógł, nie? No dobra, to mogę sobie tu na spokojnie przejść tam, otworzyć, do góry otworzyć. Teraz do miśka. Szybko po misiek, tam kładziemy miśka. Idziemy po młotek, otwieramy. Mamy miśka już z głowy. Idziemy po padlock key, czyli, czyli playhouse key, te dwa zębatki, te dwie zębatki. No i w sumie już byśmy kończyli, no. Bez żadnej śmierci. Ale wszystko się okaże jeszcze w swoim czasie. Do pająka nie musimy iść, tamtego drugiego pająka. Małego, nowego, yy, małego, starego. Starych update'ów już. Wszystko okej. Miśka mamy z głowy. Tu młotek też zostawiamy, bo musimy tamto, tamto.
Misiek, gdybym lepiej miśka teraz już... Oj, oj, oj! Tam bym musiał uważać. Ale bym sobie spadł. That same. Bro. Ja zawsze się dziwiłem, czemu youtuberzy niszczą tą kamerę. A już wiem czemu. By mieć szybki dostęp do wszystkiego, co Granny odpierdziela. Okej. Jest. Padlock key. Teraz Granny powinna tam iść. Sobie chwilę poczekam. Już otwiera. Teraz. Tam otwieramy. Miśka rzuciłem, mam nadzieję. Otwieramy padlocki. I papa babcia. Widzimy się następnym razem. Jest. Z miśkiem, dobrze. Ach, ta Slendrina tamta piękna, taka szczupła, taka, taka, taka upośledzona. Pożegnaliśmy się z babcią. Jest! Pożegnaliśmy się z babcią w końcu! Już ciebie nie poproszę po pierogi, tylko następnym razem po rosołek. Także ja bym już se trenował na normalu granie, a wy możecie się pożegnać z babulką. U mnie na kanale jak na razie możemy uciec samochodem jeszcze, gdybyście chcieli. Także zostawcie lajka oraz suba, a my, ja już się z wami żegnam. Widzimy się w następnym odcinku za tydzień.